Witam Was wszystkich w, w programie Twórz z, z Girls L P S. Chciałam Wam zaprezentować y, nowy strój wyprowadzony na shorthairów. Taka szata dziewczyńska. Proszę, chodź tutaj, Angela. O, taka właśnie. Tutaj jest szyte białą nitką. A to jest y, zrobione z materiału bluzki takiej. Y, tak, to właśnie był cały strój. Mam nadzieję, że się podoba. Chcieliśmy tylko pokazać y, właśnie ten oto nowoczesny strój. Y, może i w czwartym odcinku y, zrobimy jeszcze jakiś strój, ale kilka stroi na, na przykład na spanieli, na różne L P S. Tak, to będzie na przykład na różne, na przykład na, na przykład na szerszle, króliki, psy, no na przykład takie zwierzęta hodowlane, na przykład jak krowa, oczywiście na wsi, pandy, hej, i ale szerszyle już był. Yy, oto właśnie te całe zbiorowisko. I na przykład jeszcze y, koty, jak ten short hair jeszcze będą, tak. Yy, jak mówiłam, tryby osiadłe, to na przykład świnia, świnka, yy, konik, tylko że nie ze starej edycji oczywiście, tak. Um, co tu jeszcze? Na przykład lis, o taki. Matko, nie przewracajcie mnie. Um, no i inne. Um, więc to na tyle. Chcieliśmy tylko tak to zaprezentować. Więc to na tyle, więc pa!